Miska sedesowa to nieodłączny element każdej łazienki czy toalety. Podstawowy podział misek sedesowych to miska sedesowa stojąca, W C Kompakt, miska sedesowa wisząca. Miski sedesowe stojące to tradycyjne wyposażenie łazienki. Do ceramicznej podstawy należy dokupić plastikowy zbiornik. Do wyboru mamy dolnopłuk lub górnopłuk. W C Kompakt to urządzenie typu dwa w jednym. Miska sedesowa jest w nich zintegrowana z ceramicznym zbiornikiem na wodę. W zależności od rodzaju montażu wyróżniamy miski sedesowe z odpływem poziomym, pionowym lub uniwersalnym. Większość misek stojących i W C kompaktów mocujemy do podłogi, przykręcając miskę od góry. Nie zapomnij o dokupieniu specjalnej podkładki, która wygłuszy i zamortyzuje łączenie. W C kompakty posiadają zbiorniki na wodę z dwustopniowym systemem spłukiwania. Dostępne pojemności to system sześć przez trzy litry lub system oszczędzania, w którym pojemnik ma objętość cztery przez dwa litry. W przypadku kompaktów możesz spotkać także urządzenie narożne ze specjalnie wyprofilowanym zbiornikiem. Miski sedesowe wiszące wymagają montażu na stelażu podtynkowym. Dzięki temu na powierzchni ściany widoczne są tylko wisząca miska i przycisk spłuczki. Jeśli nie możesz ukryć stelaża w ścianie, możesz dokupić do niego specjalną obudowę. Niektóre stelaże wytrzymują ciężar nawet do czterystu kilogramów. Możemy zakupić stelaż oddzielnie i dobrać do niego pasującą miskę lub kupić gotowy zestaw. Możesz również dobrać do kompletu odpowiedni przycisk. Miski sedesowe różnią się rodzajem spłukiwania. Najbardziej higieniczne jest spłukiwanie dookoła, tak zwane kropelkowe. Pamiętaj, aby miska sedesowa, którą wybierzesz, była dopasowana pod względem kształtu i koloru do reszty ceramiki łazienkowej. Kupując miskę sedesową, pamiętaj o desce sedesowej. Nie w każdym zestawie jest ona dostępna. Przy zakupie zwróć też uwagę na wymiary deski oraz rozstaw mocowań. Do wyboru masz również deskę wolno opadającą. Deski te są bezpieczne dla dzieci i nie hałasują. Wybieraj z bogatej oferty i ciesz się estetyczną oraz funkcjonalną toaletą. Leroy Merlin dla domu z pomysłem.